Na tej lekcji dowiesz się, jak odejmujemy ułamki o tych samych mianownikach, a jest to metoda bardzo podobna do dodawania ułamków. Zacznijmy od przykładu. Mamy ułamki o tych samych mianownikach 3 czwarte i 2 czwarte. Rysujemy koło i dzielimy je na 4 części. Zaznaczmy 3 kawałki koła. To nasz ułamek 3 czwarte. A teraz zabierzmy dwie części z tego koła, które odpowiadają ułamkowi 2 czwarte. Co nam pozostało? Jedna część koła, czyli 1 czwarta. Oznacza to, że 3 czwarte odjąć 2 czwarte równa się 1 czwarta. Zapamiętaj, aby odjąć od siebie ułamki o tych samych mianownikach, odejmujemy od siebie liczniki, a mianownik przepisujemy. Aby sobie to utrwalić, rozwiążmy inny przykład. Odejmijmy od siebie ułamki 5 ósmych i 3 ósme. Widzimy, że ułamki te mają takie same mianowniki, równe 8. Narysujmy koło i podzielmy je na 8 części. Kolorujemy odpowiednio koło. Zaznaczmy 5 kawałków koła. To nasz ułamek 5 ósmych. A teraz zabierzmy 3 części z tego koła, które odpowiadają ułamkowi 3 ósme. Co nam pozostało? Dwie części koła, czyli 2 ósme. Oznacza to, że 5 ósmych odjąć 3 ósme równa się 2 ósme. Powstały ułamek 2 ósme możemy jeszcze skrócić, a to już umiemy. 2 ósme to 1 czwarta. Odejmowanie ułamków o tych samych mianownikach nie jest wcale trudne. Po prostu odejmujemy od siebie liczniki, a mianownik przepisujemy. Musimy jednak pamiętać, że mianowniki odejmowanych ułamków koniecznie muszą być sobie równe. Na pewno poradzimy sobie także z przykładem bez obrazków. Wykonajmy odejmowanie 7 dziesiątych minus 4 dziesiąte. Mamy te same mianowniki, więc po prostu odejmujemy od siebie liczniki. Nad kreską ułamkową piszemy 7 odjąć 4, a pod kreską przepisujemy mianownik 10.
W ten sposób otrzymaliśmy ułamek 3 dziesiąte. I gotowe.